Witajcie na kanale butelka.tv. W tym odcinku wspólnie przygotujemy nalewkę z czarnej porzeczki. Do jej przygotowania będziemy potrzebowali zaledwie 1 kg owoców, pół litra wódki, pół litra spirytusu oraz pół kilograma cukru. Po zerwaniu porzeczek szypułkujemy je i dokładnie myjemy. Następnie przysypujemy je do szklanego słoja. Zalewamy wódką i spirytusem. W ten sposób uzyskamy 70% alkohol. Będzie to idealna moc dla naszych porzeczek. Słoik zamykamy, dokładnie mieszamy jego zawartość. Odstawiamy go na 6 tygodni w ciepłym i nasłonecznionym miejscu. Już wkrótce, w drugim odcinku, dokończymy naszą porzeczkową nalewkę. Zapraszam wszystkich do oglądania, lajkowania i subskrybowania kanału butelka.tv. Do zobaczenia!